Dzisiaj w niezwykłym miejscu, Pałac w Mosznej na Opolszczyźnie.
Witamy bardzo serdecznie, chociaż pewnie słabo mnie słychać, ale zaraz przejmę mikrofon.
Tutaj już układamy stanowisko do pracy, a ja powiem Wam kilka ciekawych rzeczy na temat tego niezwykłego miejsca. Znajdujemy się na Opolszczyźnie. Pałac, na który patrzycie, to efekt kilku wielkich działań budowlanych, architektonicznych, ponieważ oryginalnie ta budowla powstała dużo wcześniej. Był to pałac barokowy, przebudowany pod koniec XIX wieku w stylu neogotyckim. I to jest ta część, na którą patrzymy teraz centralnie na naszych ekranach. A po prawej stronie, bardziej w głębi, widzimy jeszcze jedno skrzydło w stylu neorenesansowym, zbudowane specjalnie dla Wilhelma II, który przyjeżdżał tutaj na polowania, w odwiedziny do gospodarzy tego niezwykłego miejsca. Metamorfoza pałacu wiąże się bezpośrednio z postacią Franza Huberta Tiele Wincklera, a dzisiaj będziemy rysować, malować węglem. I to nie przypadek, że właśnie w tym miejscu, bo fortuna właściciela pałacu w Mosznej, twórcy koncepcji jego niezwykłej formy architektonicznej, właśnie oparta była na węglu. Taka ciekawostka, jego dziadek był górnikiem kopalni, który po śmierci właściciela ożenił się z bogatą wdową i w ten sposób stworzył nowy ród Winklerów, który już w kolejnym pokoleniu otrzymał tytuł hrabiowski, a następnie rozbudował właśnie ten dawny barokowy pałac do tak niezwykłych, bajkowych, fantastycznych kształtów. Pałac ma 99 wież. Podobno wiąże się to z tym, że jedna wieża więcej i właściciel musiałby udostępniać swoje wojsko królowi, ale <laughs> zgodnie z fantazją architekta i twórcy koncepcji ma 365 pokoi, tyle ile dni w roku. Jest to niezwykłe miejsce. Możecie je skojarzyć z krótkim filmem Test pilota Pirxa, który był tutaj nagrywany.
ale z pewnością pobudza wyobraźnię i skłania do snucia wielu różnych ciekawych opowieści. Wokół nas rozciąga się przepiękny park. O tej porze roku już nie kwitną rododendrony, ale znany jest z tego, że właśnie tu, w głębi parku, w głębi alejek rosną piękne, ponad 200-letnie krzewy, które na przełomie maja, czerwca kwitną, tworząc to miejsce jeszcze bardziej niezwykłym, niesamowitym. To tak naprawdę ogromny kompleks. Tam w głębi znajduje się jeszcze stadnina koni. Bardziej po lewej stronie za drzewami, teraz jeszcze nie widzimy, ale potem może uda nam się Was oprowadzić po tym miejscu. Taki sztuczny zbiornik, staw, w którym zimą pięknie odbija się z daleka forma zamku. Kiedyś kanałami, które są zrobione wszędzie w parku, wodnymi kanałami, i można było pływać małymi łódkami, takimi troszkę na wzór weneckich gondoli. Ciekawie spędzać czas.
Ja myślę, że po pół godzinie klejenia taśmą klejącą udało mi się przygotować miejsce pracy.
I roboczą sztalugę,
Zdecydowanie tak. Tak to jest, kiedy zapomni się zabrać sztalugi plenerowej, którą serdecznie jednak doradzam w takich sytuacjach.
ale zawsze coś da się zrobić.
Oczywiście trzeba sobie radzić, taśma klejąca poza tym zbudowała niejedną cywilizację. Zaczynajmy zatem. Ja pożyczę sobie mikrofon, zaraz drugi.
Już szukamy jakiegoś dobrego kadru.
Daria, możesz powiedzieć, czym będziemy rysować?
Właśnie wspomniałam, że węgiel, a dziadek Franza Huberta, który przebudował pałac zamek w tak bajkowym stopniu, był górnikiem. Także przygotujcie węgiel, przygotujcie papier. Tak widzę, że ty dzisiaj wybrałeś szary papier.
Szary papier, ale o takim wspominałem w zapowiedzi. Będziemy rysować węglem oraz białą kredką.
Tak, a tam w głębi, bliżej drzewa po lewej stronie, możecie zobaczyć oranżerię. To też część, która powstała łącznie z neogotycką przebudową pałacu.
Takim jeszcze charakterystycznym, który myślę, że potem pokażemy, jak zrobimy jeszcze takie przejście po okolicy. Są kamienne lwy, fontanna, a to, na co patrzymy teraz, czyli mając najwyższą wieżę na środku kadru, mniej więcej po prawej stronie, to wejście do kaplicy. Teraz w kaplicy odbywają się często koncerty muzyki kameralnej. Ma wyjątkową, piękną akustykę. Dziś to miejsce jest otwarte dla wszystkich zwiedzających. W środku w pałacu mieści się hotel. Do niedawna było to jeszcze centrum leczenia nerwic. Musicie przyznać, że w takich okolicznościach parkowych aż się cieszy dusza <laughs> i można naprawdę miło spędzić czas.
Zabierzemy Was jeszcze na spacer później. Ja już przejmuję sprzęt i zaczniemy rysować.
Tak, dopiero teraz mamy 10:00, więc...
Tak, no proszę, jak ten czas dzisiaj był łaskawy. Zaraz zrobimy tak, żeby wszystko było dobrze widać i zamek, i mój rysunek. Będzie to wyzwanie, ale na pewno się uda.
Legenda głosi, że istniejąca tu wcześniej budowla była połączona podziemnym korytarzem z inną budowlą w Szylicach, która należała do prawdopodobnie zakonu templariuszy. A jak wspomniałam wcześniej, ciekawostka dotycząca dzisiejszej techniki, czyli tego, że będziemy pracować węglem, też wiąże się poniekąd z historią tego miejsca, bo dziadek Franza Huberta, który przebudował w neogotyckim stylu wcześniejszy barokowy pałac, był właśnie górnikiem, górnikiem w kopalni w Miechowicach, który po śmierci właściciela kopalni ożenił się z jego żoną i uzyskał następnie tytuł szlachecki.
To skrzydło, które widzicie w głębi, bardziej po prawej stronie, jest neorenesansową częścią całego kompleksu pałacowego. Powstało specjalnie na przyjazd Wilhelma II, który w tych okolicach polował. Tak, no i tutaj takie też pytanie. Zamek czy pałac? Pałac czy zamek? <laughs> Ze względu na gotycki charakter, neogotycki, ale jednak nawiązujący do twierdz obronnych budowli, przeważa w użyciu określenie zamek, ale właściwie tak teoretycznie powinien być to pałac, bo jest to budowla stricte mieszkalna. To co, zaczynamy.
Tak, zaczynamy rysowanie. Daria, zobacz, czy mnie widać w kamerze z głową, czy bez głowy, czy jak wstanę.
Widać cię z głową, tak, to już bez głowy.
A jak wstanę?
No tak troszeczkę, troszeczkę.
No to... A jak się schylę, to widać pewnie lepiej. Dobrze. Myślę, że w takim razie zaczniemy rysowanie, moi drodzy. Przygotujcie sobie węgiel i zaczniemy od wyznaczenia proporcji zamku, pałacu właściwie, który niecały mieści się w kadrze. Moja kartka zasłania kawalątek, dosłownie kawalątek, ale ten kawalątek dorysujemy. Ten kawalątek pokażę Wam za chwileczkę już i objaśnię, jak ugryźć w kadrze. Zaraz sobie jeszcze usprawnię nagłośnienie, aby było mnie lepiej słychać. Dzisiaj specjalnie trochę większy obiekt w kadrze niż mój rysunek, tak żebyście mogli rysować również niezależnie od mojego rysunku, patrząc na to, co widzicie w kadrze. Myślę, że to będzie dosyć, dosyć wygodne dla Was, aby lepiej widzieć zamek niż moją pracę. Ale jedno i drugie się mieści, więc jakoś damy sobie z tym radę. Dobrze, takie podstawowe Podstawowe podziały, które sobie wprowadzimy, to będzie skrzydło wschodnie, które jest bliżej nas. Od tego skrzydła zaczniemy. Tak naprawdę ono będzie zajmowało więcej niż połowę. Postaram się zmieścić jeszcze fragment tej wspaniałej sosny, która rośnie obok. Więc myślę, że zaznaczymy sobie krawędź naszego rysunku, zostawiając pewien margines do krawędzi kartki. Myślę, że na Waszych kartkach, ponieważ pewnie rysujecie na troszkę mniejszym papierze niż ja dzisiaj, zaznaczymy sobie z lekkim spadkiem, bo jesteśmy tutaj na lekkim wzgórzu, podstawę. I teraz, aby na pewno zmieściła się iglica na wieży, bo to jest bardzo ważne, zaznaczymy sobie również lekki margines od góry. Daria, czy widać te kreski, które ja rysuję w kamerze? Myślę, że powinno być widać.
Tak, widać.
Doskonale. Tak więc ten margines będzie nam przypominał o tym, że iglica na wieży ma się skończyć, ma się zmieścić gdzieś tutaj. To, co teraz robię, czyli dzielenie kadru, sprawdzanie rękoma proporcji, to jest najwygodniejsza tak naprawdę metoda. Myślę, że podzielimy sobie kartkę w połowie. Od tego zaczniemy i tą połowę po lewej stronie wykorzystamy na część wschodniego skrzydła z najwyższą basztą. I moi drodzy, w połowie tej połowy, może trochę bliżej środka, umiejscowimy właśnie tą wysoką basztę. Ten dalszy teren bezpośrednio przy zamku, tam jest sadzawka i fontanna. On już przechodzi w poziom, więc możemy tam sobie zaznaczyć poziomą linię.
Cała ta formacja kolejnych wieżyczek przybiera troszkę postać trójkąta, łącznie z basztą, z trójkątnym dachem, więc myślę, że właśnie taką formę trójkąta sobie tutaj zaznaczymy. Do szczytów tych wyższych wież narysujemy sobie jeszcze kwadrat. Tak więc taki kwadrat i trójkąt pomoże nam tą właśnie część zamku zmieścić w kadrze. Gdzieś tutaj przy samej krawędzi kadru będzie się znajdowała sosna, stara, bardzo, ponad 300-letnia, z tego co pamiętam. Wiem, że dęby 300-letnie tutaj rosną. Być może ona również jest aż tak wiekowa. Troszeczkę przesuwam tą najwyższą wieżę. Na razie to jeszcze takie orientacyjne linie. Daria, patrz, czy ja nie zasłaniam za dużo. Czy widać, co rysuję?
Nie, widać, to co rysujesz, tak?
Tutaj będzie gdzieś krawędź wieżyczki skrajnej oddzielającej skrzydło wschodnie, które widzimy najbliżej nas, od skrzydła zachodniego, które jest tam w głębi. I właśnie to skrzydło zachodnie sobie zmieścimy obok. Już sprawdzam proporcję. Tak naprawdę dwa razy to skrzydło zachodnie mieści się w skrzydle wschodnim. Zatem jeszcze troszeczkę przesuniemy tą linię, którą początkowo umieszczałem w połowie. Mamy w tej chwili taki podział właściwie na trzy części. On będzie bezpieczniejszy. Zostanie nam troszkę więcej miejsca po lewej stronie. Tak więc proponuję Wam taki podział. To jest ważne, żeby to dobrze w tym momencie skadrować, bo będzie łatwiej rysować później i wszystko zmieścić.
Dorzucę jeszcze do posta takie zdjęcie, żeby Państwo mogli lepiej widzieć.
Tak. Tylko że do transmisji się nie uda dorzucić zdjęcia. Jako osobny post ewentualnie, tak. <clears throat> Tak więc lekko przesuwamy wszystko w bok. Już Wam mówię, w jakich wielkościach i proporcjach co jest w naszym kadrze. Tak więc w 1/3 od dolnej krawędzi kartki, w 1/3 zmieści się to skrzydło zachodnie. Ono gdzieś tutaj nam się pomieści. To będzie troszkę więcej niż 1/3.
Tak, więc jakby ktoś chciał, to na Facebooku w nowym poście pojawiło się zdjęcie, które można sobie naciskając na nie po prostu pobrać i też dodatkowo mieć jeszcze taką pomoc, wgląd do tego, co widzimy tutaj. Jakbyś mógł powtórzyć, bo nie wiem, czy mnie słychać.
Na Facebooku w dodatkowym poście Daria zamieściła dodatkowe zdjęcie, z którego możecie korzystać, na którym pięknie widać wszystko to, co widzimy tutaj, tak więc możecie śmiało jeszcze sobie tam podglądać w lepszej trochę rozdzielczości i jakości.
To, co widzimy tutaj, będąc z wami.
Dobrze, potraktujmy już tą linię jako oś najwyższej baszty. Ja jednak wstanę kosztem mojej głowy w kadrze, ale dzięki temu Wy będziecie lepiej widzieć, co tutaj się dzieje.
Ale nawet się mieścisz teraz.
Nawet się umieszczę, to dobrze. <clears throat> Tutaj będziemy mieli krawędź baszty ostatniej oddzielającej te dwa skrzydła od siebie. Podzielmy sobie teraz jeszcze tą zasadniczą bryłę zamku na część murów oraz część dachu.
Tak naprawdę dokładnie w połowie kartki, będzie przebiegała krawędź muru. I tutaj również zaraz wyznaczymy sobie
Wiesz, tutaj część osób prosi, aby jednak było lepiej widać to, co rysujesz, a nawet mniej to, co rysujemy.
dach, tak? A, to możesz się przesunąć z kamerą trochę. <clears throat> Tylko tak, żeby, znaczy postaw może ją na ziemi, żeby nie trzymać w rękach. Mówisz, że wyżej trzeba, tak?
Może troszkę za wysoko teraz te nogi. Już chwileczkę.
Ale teraz chyba widać tylko mój rysunek. Tak?
I troszeczkę pałacu też widać, ale znacznie mniej. To już jakby ty decyduj, co uważasz za...
No ja myślę, że na początku pokażemy trochę więcej mojego rysunku, ale później jednak polecam, żeby Państwo patrzyli na zamek głównie. <clears throat> Tak więc połowa kartki to będzie linia dachów. Mierzę teraz szerokość głównej baszty w stosunku do jej wysokości. Mierzę to palcami, można to mierzyć ołówkiem. 7 razy z iglicą. Tak więc przyjmując, że tutaj ma się skończyć iglica, musimy podzielić sobie tą część na 7 odcinków. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Prawie trafiłem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobrze. <clears throat> Szerokość wieży to będzie 1/7 jej wysokości, czyli mniej więcej tyle. Zaraz jeszcze to zweryfikujemy. Daria, nie zasłaniam za bardzo rysunku.
Nie tą część, której ty rysujesz, także...
Muszę sobie jednak stanąć.
Tak, ruszyła transmisja.
Nie, to chyba tylko na chwilę. Pokaż.
To znowu go przegrzeje, kurczę, trzeba go jakąś kartką przykryć. Transmisja wróciła.
Przeniosę rzeczy.
Pytanie, gdzie wróciła transmisja?
Proszę.
Czy widać nas, bo ja tam nic nie widzę. Daria, sprawdzaj.
Ja już sprawdzę. No nie widzę na Facebooku. Jeszcze raz uruchomię. No, niby jest, że jest w trakcie, ale nie. Chyba trzeba kolejny dodać.
A nie wiem, odśwież jeszcze, zobaczysz, czy jest na Facebooku, czy nie. Nie ma.